Ten, kto ucieka, żyje w strachu. Jeśli żyjesz w strachu, to wiedz, że miejsca i osoby, od których uciekasz, są pełne strachu. Zostawiasz po sobie trudne uczucia. Być może obciąża to bliskich, być może ciebie obciąża ktoś taki. Możemy na to popatrzeć, spoglądając na to straszne, przed czym uciekasz lub ucieka ktoś bliski, podczas warsztatu ustawień w Warszawie. dziewiątego dziesiątego grudnia, spotkanie z kobietami. Są jeszcze miejsca. Będziemy patrzeć z różnych perspektyw. Z szerokiej perspektywy, z Twojej perspektywy, z perspektywy innego, a nawet osób trzecich. Jakie to jest? Zobaczymy w prawdzie i przetransformujemy.